Synek! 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 Słucham.
Słyszysz?
Hello!
No.
Masz misję, zmień mi pieluszkę.
Siku mi się chce. Siku mi się chce.
Kto nagra poradnik, jak otworzyć picie?
Ej, chcecie poradnik, jak zmienić pieluchę?
Otwórz picie.
No pomóżcie mi, ja nie mogę picie otworzyć, nie chcę wylecieć.
Synek! B, E, B, E.
Moje słuchawki, ała, już.
Alien, alien.
Synek, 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 BF, synek, BF, synek, BF.
Pomódlmy się i otwórzmy mu to picie, aby się nie męczył.
Alien, powiem ci jedno. Nie mam BF-a, mam TF-a.
Synek, TF, BF, F,
BF.
<laughs> BF.
F, F.
Kupka.
Synek!
Kupa.
B, F, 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 synek, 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 synek.
Ojcze.
To nie ja, to moja nowa szauma.
Ojcze, bo ci dzisiaj pleców nie wymyję.
Bo ci pięt. Pumeksu zabrakło.
A po co Pumex? Dynamitem.
Kapitan, jakie staty?
<laughs> Dynamitem.
TNT mu podpięty wsadzę.
Co? Kapitan, jakie staty?
To mi zmiękczy trochę.
No wiem.
No.
Bo to miękkie.
Nie wiem, jakie staty, bo dopiero zacząłem. Ogarnij się.
To ci można C4, C4 trochę mniej.
A.
Dobre mózgi, dobre. Cicho, cicho teraz, cicho. No cicho, bo muszę słyszeć ludzi w BF-ie, bo jak ja zacznę krzyczeć...
Kupa.
Dobra, to drzyj się,
Mi się odechce.
Mnie nie przebijesz, przecież pamiętasz.
drzyj, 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 drzyj się.
Na nagraniu było 15 sekund, aż się darłem.
Ej, kapitan, mam sprawę. Do tych batonów, jakie użyłeś mleko? Słodzone czy niesłodzone?
Słodzone.
Kondensowane.
Dzięki, bo widziałem w Tesco i nie wiedziałem, które wybrać.
Ej, ej. Koledzy, koledzy.
Koledzy,
Wiecie,
Synek, synek, synek!
Synek!
że Karol